Wydawnictwo Manendra przedstawia dr Dean Radin. Prawdziwa magia. Starożytna mądrość, współczesna nauka i tajemnicza moc wszechświata. Fragment książki. Początek. Ta książka dotyczy magii. Nie traktuje ona o fikcyjnej magii Harry'ego Pottera, iluzjonistycznych sztuczkach Harry'ego Houdiniego czy trikach oszustów. Nie chodzi tu również o niebieskie pioruny wyskakujące z opuszków palców, walki powietrzne na miotłach czy inne rodzaje pokazów artystycznych i efektów specjalnych. Tu chodzi o prawdziwą magię. Okultyści czasami używają staroangielskiej pisowni słowa magia, magic, aby odróżnić magię fikcyjną czy sceniczną od tej prawdziwej. W tej książce użyłem powszechnego zapisu słowa magia, z angielskiego magic, aby uniknąć niepotrzebnych skojarzeń z okultyzmem. Prawdziwą magię dzieli się na trzy kategorie. Wpływanie umysłem na świat fizyczny, postrzeganie zdarzeń odległych w przestrzeni lub czasie oraz interakcje z bytami niefizycznymi. Pierwsza kategoria, którą nazywam siłą woli, kojarzy się z rzucaniem czarów oraz innymi technikami mającymi na celu wpływ na wydarzenia lub działania. Druga to wróżenie, związane z takimi praktykami jak czytanie kart tarota i patrzenie w lustro. Trzecią jest teurgia. Termin pochodzi z języka greckiego i oznacza boskie działanie. Obejmuje metody wywoływania duchów i komunikowania się z nimi. W przeciwieństwie do książek, które omawiają magię z perspektywy psychologicznej czy historycznej lub które wymieniają przepisy na rzucanie czarów, moim celem jest zbadanie prawdziwej magii przy wykorzystaniu dowodów naukowych. Dlaczego podejście naukowe? Takie informacje trudno jest znaleźć w podręcznikach akademickich, niemniej jednak istnieje obszerna literatura naukowa na ten temat. Kiedy byłem na studiach, na żadnych z zajęć nawet o niej nie wspomniano. Ale teraz, po 40 latach eksperymentalnych badań nad magią, motywowanych naukową ciekawością, wolną od religijnych przekonań, które mogłyby wpływać na moje podejście do zagadnień metafizycznych, doszedłem do dwóch wniosków. Po pierwsze, nie ma wątpliwości, że nauka jest najdokładniejszym obiektywem rzeczywistości, jaki ludzkość rozwinęła do tej pory. To, co wspólnie odkryliśmy na temat natury przyrody w ciągu ostatnich 3 lub 4 stuleci, od koncepcji kwantowej po kosmologiczną, jest inspirującym świadectwem ludzkiej kreatywności i wyobraźni.
Technologie oparte na tej wiedzy dowodzą, że odkrycia naukowe są ważne. Prowadząc rozważania na temat prawdziwej magii, głupotą byłoby po prostu wyrzucić to, czego się już dowiedzieliśmy. Po drugie jednak, rzeczywistość widziana przez pryzmat nauki jest niezwykle cienkim wycinkiem całego shebangu. Shebang. Termin z dziedziny programowania komputerowego oznaczający sekwencję znaków umieszczoną na początku skryptu, a rozpoczynającą się kratką i wykrzyknikiem. Nauka wyraźnie koncentruje się na obiektywnym, mierzalnym świecie fizycznym. To skupienie wyklucza jedną i jedyną rzecz, jakiej człowiek może być pewien – świadomość, tę wewnętrzną iskrę wrażliwości, którą nazywa ja. Nauka jako taka skupia się głównie na świecie obiektywnym, dlatego jej metody są bardzo skuteczne. Stąd możemy też skierować jej obiektyw w głąb człowieka i zbadać, do czego jest zdolna świadomość. Kiedy to już uczynimy, otworzy się przed nami zadziwiająco wiele nowych obszarów wiedzy. Jedną z konsekwencji przyjęcia tej wewnętrznej perspektywy jest to, że magia przestaje być niemożliwą fantazją i zamienia się w jeden z aspektów świata przyrody, który możemy zacząć badać. Z tej perspektywy takie pojęcia jak zjawiska paranormalne czy siły nadprzyrodzone są postrzegane jako dziwne i staromodne. Podobnie we współczesnej medycynie nie stosuje się już takich określeń jak złe humory w odniesieniu do źródeł choroby. Zbadamy tę nową dziedzinę wiedzy, przyglądając się dwóm głównym kwestiom. Po pierwsze, na podstawie znanej liczby dowodów eksperymentalnych możemy z dużym stopniem pewności stwierdzić, że prawdziwa magia istnieje. Po drugie, w nauce pojawiają się trendy sugerujące, że to, co kiedyś nazywano magią, rozwinęło się w nową dyscyplinę naukową, podobnie jak średniowieczna astrologia i alchemia przekształciły się w dzisiejszą astronomię i chemię. Nowa dyscyplina ma być badaniem psychofizycznej natury rzeczywistości, tej tajemniczej przestrzeni między granicami umysłu i materii. Zrozumienie, jak ten enigmatyczny obszar działa w sposób zgodny z resztą nauki, wymaga nowego światopoglądu, obiektywu, przez który ogląda się rzeczywistość. Kolejną kwestią, którą omówimy, jest fakt, że magia nie zniknęła w jakiś cudowny sposób wraz z upowszechnieniem się światopoglądu naukowego. Magia jest wciąż żywo obecna.
Modlitwa jest formą intencjonalnej magii, aktem mentalnym, który ma w jakiś sposób wpłynąć na świat. Noszenie świętego symbolu jest formą magii przychylności, symbolicznego przekazu, że wykracza poza czas i przestrzeń. Wiele rytuałów religijnych to rodzaj starożytnej magii rytualnej. Obfitość popularnych książek na temat mocy afirmacji i pozytywnego myślenia opiera się na odwiecznych magicznych zasadach.